Muszę się dzisiaj Państwu przyznać do czegoś, do czego się zawsze trudno przyznać i niechętnie nie się to robi, no ale, ale muszę. Zabrakło mi wyobraźni. Jedyna pociecha, że nie mnie jednemu, ale zabrakło mi wyobraźni, kiedy rozmawialiśmy wielokrotnie o tak zwanym pakcie migracyjnym i relokacji migrantów po różnych krajach Europy, nie przyszło mi do głowy, jak zamierzają eurokraci rozwiązać. To, co wydawało się i co było największą wadą tego programu, ogromną luką, która w tym wszystkim zionęła, to znaczy widać było gołym okiem, i na zdrowy rozum można było to yy, od razu yy, wypatrzyć, że. Co z tego, że jakimiś sposobami zmuszą mi, państwa członkowskie do przyjęcia iluś tam tysięcy migrantów z Niemiec, skoro ci migranci przyjechali do Niemiec i chcą być właśnie w Niemczech, w związku z czym jak ich utrzymać? Powsadzać ich do obozów, trzymać ich za drutami kolczastymi, jak zauważył Jan Pietrzak, co potem było z tą pretekstem do wielkiej nagonki na telewizji Republika i bojkotu reklamowego, mówiąc nawiasem, te histerią powitane słowa, stały się nawet przedmiotem postępowań bodnarowskiej prokuratury, która cichutko sprawę umorzyła, no bo trzeba się, nawet, nawet bodnarowcy nie mogli się tutaj czegoś czepić. No ale wydawało się, że tutaj ten cały plan się wykrzacza i po prostu nic z tego się nie da zrobić. Tymczasem rozwiązanie okazało się genialnie proste. Kiedy już ten pakt migracyjny Został ogłoszony w całości i dotarło do społeczeństw europejskich, co oni tam sobie uradzili, na co się Donald Tusk zgodził w grudniu ubiegłego roku, co klepnął natychmiast po tym, jak został premierem, trudno się nie domyślać, że po to właśnie nim został. Otóż okazało się, że jest tam zapis, że państwa, do których ci migranci są relokowani, które państwa które muszą przyjąć liczbę ustaloną przez Komisję Europejską, albo od każdego płacić ileś tam 20 tysięcy euro, bodajże od łebka, to te państwa mają także obowiązek zapewnić przysłanym im imigrantom poziom życia porównywalny z tym, co oni dostawali w kraju, który ich wysyła, czyli w Niemczech. Zważywszy, że poziom pomocy dla wszelkiego rodzaju nielegałów auslanderów w Niemczech jest gigantyczny. Jeżeli Polska ma zapewnić porównywalny teraz poziom życia tym, których im przysyłają tym migrantom, czy wręcz na bo tak to przecież trzeba otwarcie mówić, to znaczy, że każdy z nich musi dostać co najmniej 2-200 na rękę, plus co najmniej 50 metrów kwadratowych, ale tam jest jeszcze y, mieszkania, ale tam jest jeszcze zapis o łączeniu rodzin, więc jak już nam przyślą takiego inżyniera, czy piłkarza z subsaharyjskiego, to on jeszcze zaraz sobie sprowadzi rodzinę, i na każdą osobę, którą sprowadzi dodatkowe 15 metrów kwadratowych. Krótko mówiąc, tam jeszcze do tego są rozmaite inne obrywy na, na, na szkolenia, na, na coś tam, że krótko mówiąc, okazuje się, że jesteśmy zobowiązani tym ludziom zapewnić poziom życia wielokrotnie wyższy niż polskim emerytom, na przykład, czy polskim bezrobotnym. Bo świadczeń dla emerytów, zwłaszcza po tym, jak Donald Tusk raczył ukraść pieniądze z otwartych funduszy emerytalnych, świadczeń dla emerytów Unia Europejska nie wyznacza. Zasiłków dla Polaków Unia Europejska nie wyznacza. Natomiast tu jasno wyznaczyła, że to ma być na poziomie porównywalnym z poziomem niemieckim. Jak można było coś takiego podpisać? A jest temat na osobną rozmowę. A przecież to jest tylko jedna z nielicznych rzeczy. Które Donald Tusk podpisuje, które klepie, albo których nawet jak nie klepie, nawet jak mniej lub bardziej demonstracyjnie się sprzeciwia, to przecież to wchodzi. Proszę Państwa, Unia Europejska przyjęła, to jest, to jest bardzo ciekawa rzecz, o tym chcę dzisiaj państwo porozmawiać. Może zacznę od czegoś, co nie jest najnowsze, mianowicie od zapowiedzi wprowadzenia ceł na elektryczne samochody z Chin. Komisja Europejska zapowiedziała, że wprowadzi słane elektryczne samochody z Chin, ponieważ Chińczycy, jak Państwo wiedzą, oni ukradli, wpuścili Niemców do siebie, pozakładali joint venture, bo taki był warunek, żeby niemieckie koncerny mogły w Chinach produkować korzystając z tamtej fantastycznie taniej niewolniczej siły roboczej i również tanich celowo po zaniżanych cenach sprzedawanych surowców. Chiny tu się zachowały jak klasyczny dealer narkotyków, który, który pierwsze porcje daje za darmo, prawda, żeby się klienci pouzależniali, a potem z dzieciaków ściąga już jak się pouzależniają. Więc wciągnęli ich, w, warunkiem było, że to będzie joint venture z małym udziałem niemiecki, znaczy firma będzie niemiecka w Chinach, ale z małym udziałem państwowej firmy chińskiej. Ta mała państwowa firma chińska ukradła całą technologię niemiecką, założyła obok swoją firmę i produkuje elektryki. Równie dobre albo i lepsze niż te, które produkowali u nich Niemcy i sprzedaje je do Europy dużo taniej. I teraz się zaczyna cyrk. Trzy rzeczy są. Trzy rzeczy są tutaj, w niezwykle charakterystyczne dla Unii Europejskiej. Po pierwsze, sam fakt podniesienia Ceł, pojawienia się idei, podniesienia takiego pomysłu, że musimy oclić chińskie samochody elektryczne, bo są droższe od niemieckich, w związku z czym europejskich, prawda, w związku z czym europejskie tracą firmy, rynek i tracą pieniądze, i to jest nieuczciwa konkurencja. Samo podniesienie takiej kwestii pokazuje bezmiar obłudy. Tego całego klimatyzmu, te, te, tej fałszywej argumentacji, tej całej histerii, że planeta płonie. No bo słyszeliśmy, że powodem, dla którego do 2030 roku mamy wszystkie samochody spalinowe w Europie wyrzucić na złom i zastąpić elektrycznymi samochodami, no bo planeta płonie, bo nie mamy planety B, bo trzeba ratować klimat. A tu się okazuje, że Wcale nie o to chodziło, no bo przecież gdyby o to chodziło, to wtedy by nie dbano, skądkolwiek te elektryki dawajcie je, żeby tylko do 2030 roku ten zbożny, szlachetny plan ratowania płonącej planety y, wykonać. A tu się okazuje, że to nie o to jednak chodziło, żeby ratować planetę, tylko że konkretnie niemieckimi samochodami, znaczy konkretnie to chodzi o to, żeby... Stworzyć zbyt dla niemieckiego przemysłu, i po to była cała histeria o ratowaniu klimatu. No, mądrzy ludzie, a tacy mnie oglądają, to oczywiście wiedzą o tym od dawna, ale tu macie Państwo, że użyję swojej ulubionej frazy z barei czarno jak na białym. O co tak naprawdę chodziło? To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, wielka niezborność tej całej akcji, bo teraz zobaczcie Państwo w pogoni za potęgą za zdominowaniem to ten wielki bismarckowski sen o którym zaraz będziemy osobno rozmawiać bo parę książek jest do omówienia, w pogoni za zdominowaniem Europy tym razem niemilitarnie, co się dwa razy nie udało, ale za pomocą przemysłu i za pomocą gospodarki. W pogoni za tym Niemcy uzależnili się od ruskich surowców, bo tanie, znowu ten sam mechanizm Gillera. Rosjanie sprzedawali surowce za pół darmo, po to właśnie, żeby uzależnić jednocześnie z zysków z tych surowców, finansowali w Niemczech ruchy zielonych i na zachodzie ekologiczne, żeby powyłączać elektrownie atomowe no i mieć ich teraz trzymać ich za. Jeżeli tam w ogóle jest cokolwiek do trzymania. W każdym razie yy, w pogoni za tym wszystkim doprowadzili się Niemcy do uzależnienia nie tylko od rosyjskich surowców, co w chwili wojny się pokazało, ale także od chińskich podzespołów. Według badań półproduktów, według badań niemieckich, no, nie mogę powiedzieć niezależnych, bo to jest, są niemieckie uniwersytety, które w tym państwie tam wszystko jest. Tak czy inaczej od rządu uzależnione, to niemiecka specyfika, nawet jeżeli jest formalnie niezależne. No ale jakoś tam powiedzmy, że, że można te dane potraktować uczciwie. No, 50% niemieckiej produkcji w tej chwili oparte jest na chińskich podzespołach, a to jest mowa tylko o półproduktach, a surowce, poza surowcami energetycznymi z Rosji, które cały czas do Niemiec płyną, tylko teraz się nazywają, że to jest ropa z Kazachstanu i gaz z Kazachstanu, to poza tym lit, kobalt, kobalt głównie z Afryki, ale to, to, to też chiński, bo, to, bo, bo w Afryce 80% wydobycia kobaltu już w tej chwili Chińczycy i, i innych surowców kontrolują. No, wszystkie te metale rzadkie, nie będę ich wyliczał, te wszystkie dysprozy, neodymy i tak dalej, proszę przeczytać, nieustannie zachęcam książkę o, o wojnie, o surowce rzadkie o metale ziem rzadkich i teraz od tego wszystkiego się uzależniwszy i uzależniwszy się od rynku chińskiego nagle Niemcy zrozumieli, że ich Chińczycy, Unia Europejska zrozumiała, że ich Chińczycy chwycili w kleszcze i usiłuje jakieś cła wprowadzić ale jak może cła, znaczy może cła wprowadzić, ale jak cła wprowadzi to ryzykuje, że Chińczycy też cła wprowadzą i krótko mówiąc Geniusze rządzące Unią Europejską pod dyktando paru niemieckich wielkich państwowych koncernów, czy właściwie to państwo jest w rękach tych koncernów, a nie te koncerny. Koncerny mają państwo. Jak to Andrzej Zebertowi słusznie powiedział, Niemcy to gospodarka, która ma państwo, a nie państwo, które ma gospodarkę. Więc pod dyktando tych paru koncernów geniusze z Unii Europejskiej wprowadzili Europę w taką to sytuację, że teraz. Jeżeli nie powstrzyma napływu tanich produktów gotowych z Chin, na przykład cłami zaporowymi, to zbankrutuje. Ale jeżeli wprowadzi cła zaporowe na gotowe produkty z Chin, to Chińczycy, jak wprowadzą cła zaporowe na przykład na sprzedaż europejskich produktów w Chinach, albo na sprzedaż swoich surowców, albo dostawy półproduktów do Niemiec, to tak samo. Unia Europejska zbankrutuje. Czyli jak w ruskiej bajce, pójdziesz w lewo, ci głowę utną, pójdziesz w prawo, to się utopisz, <noise> a pójdziesz prosto, to cię powieszą. Taki wybór geniusze Unii Europejskiej sprokurowali, jeżeli się mylę, to proszę bardzo, przekonajcie mnie, pokażcie mi, że z tego można inaczej wyjść. Trzecia rzecz z tego wydarzenia, która wynika, jest jeszcze śmieszniejsza, ponieważ kilka miesięcy temu już był Xi Jinping w Budapeszcie. I podpisał 12 umów, między innymi na montowanie rozmaitych fabryk, na budowanie fabryk chińskich na Węgrzech. Co to znaczy? To znaczy, że jeżeli nawet Komisja Europejska urodzi te cła, bo ona je dopiero zapowiedziała, i teraz dyskutuje, czy to ma być. 10% czy 15%, bo jak będą niskie, to nic nie pomogą, ale jak będą wysokie, to Chińczycy tym łatwiej sięgną po, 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 po represje jakieś i, i wprowadzą swoje cła, więc tak kombinują, że no może wprowadzić, żeby tam ci Niemieccy przemysłowcy odetchnęli, że coś im się pomaga, ale z drugiej strony, żeby wprowadzić takie małe, żeby Chińczycy tego nie zauważyli, ale jak to będzie takie małe, że Chińczycy nie zauważą, to Niemcom to też nie pomoże, no. Taka jest właśnie w tej chwili sytuacja Unii Europejskiej. A tymczasem, zanim Unia Europejska urodziła te cła, to Chińczycy już są dogadani z Orbanem, żeby u niego budować fabrykę, będą przysyłać te swoje elektryki w czterech częściach albo trzech skręcać na miejscu i to już będzie Made in EU, więc już nie będzie objęte żadnymi cłami. Zanim ten nieruchawy twór, jakim jest Unia Europejska, się ruszył, no to Chińczycy już ruszyli się dwa razy do przodu. Nawiasem mówiąc, czy ja Państwu mówiłem, jak ja zazdroszczę Węgrom Orbana? Bardzo zazdroszczę. Boże, jakby się w Polsce przydał taki Orban. Ten facet jest cwaniakiem nie do wydutkania, ale on jest cwaniakiem, który cwaniaczy z korzyścią dla swojego kraju. Ja wiem, że tam demokracja jest w równie opłakanym stanie jak pod Tuskiem, że, bo Orban to w pewnym sensie jest taki Tusk, ale technicznie, bo to jest Tusk węgierski, a Tusk polski nie jest Tuskiem polskim, jest Tuskiem niemieckim. Tam na Węgrzech rządzi oligarchia, i tam rzeczywiście z demokracją jest problem. Ale ta oligarchia, która rządzi, jest oligarchią narodową węgierską i kombinuje tak, żeby Węgrzy na tym wychodzili dobrze. I tak kombinuje, że z Chińczykami są dogadani i coś im z tego obrywa się. Z Putinem są dogadani, coś im się z tego obrywa. Blokowali pomoc dla Ukrainy i w końcu powiedzieli łaskawie: dobra, to my nie blokujemy. Pomocy dla Ukrainy. I jak w Biblii, proszę Państwa, większa radość z jednego nawróconego niż z tych, co całe życie byli pokornymi wyznawcami, bo teraz się okazuje, że Orban taką radość sprawił w NATO i w Unii Europejskiej, że bardziej, bo więcej może liczyć na to, że po roku tam obstrukcji powiedział, że dobra, nie będziemy, my nie będziemy pomagać Ukrainie, ale też nie będziemy blokować pomocy dla Ukrainy. I wszyscy są szczęśliwi. A Polacy od razu oddali wszystko. Nie to, że nie blokowali. Oddali wszystko do gaci. Nawet mundurów nie ma. Ostatnio czytałem w mediach, że nawet mundurów nie ma dla polskiej armii. Jak kocią rezerwę wzywają, to je ubierają w używanym... Na, nawet w bieliznę używaną. Nic nie ma. Wszystkośmy oddali, cośmy mieli, i tak mieliśmy za mało. I co? I oddali frajerzy i dobrze. No i, i, i co? Już oddali, niczego w zamian nie chcieli. Nic za to nie ugrali. A jeszcze do tego, nie tylko Chińczycy budują na Webrze fabrykę, ale Niemcy też budują, przypominam. Rheinmetall buduje wielką y, fabrykę czołgów. Inne niemieckie firmy zbrojeniowe też przenoszą z jakiegoś powodu taki straszny ten Orban, tak na niego psioczą, tak nas palcem pokazują, że Polska jest... Putina agenturą, znaczy PiS jest Putina agenturą, bo z Orbanem kiedyś utrzymywał dobre stosunki, ale jakoś Niemcy z nim nadal utrzymują dobre stosunki. To jest właśnie ta zręczność niemieckiej, bezczelność niemieckiej polityki, że oni robią... No i kolejna informacja z Unii Europejskiej. Aha, skoro przy tym jesteśmy, TSUE nałożył na Węgry 200 milionów euro kary, plus 1 milion codziennie, który ma cykać za nieprzestrzeganie paktu migracyjnego, Chociaż Węgry przestrzegają, czy za co Węgry zostały ukarane, za to, że przestrzegały prawa europejskiego i traktowały nachodźców zgodnie z przepisami europejskimi ze strefy Schengen w momencie, kiedy Angela Merkel nie miała do tego żadnego prawa. Powiedziała ich Wilkomen i, i złamała prawo europejskie powiedziała, dobra, wszystkie układy, strefa Schengen to się nie liczy. Dawać tutaj tych migrantów, bo my ich potrzebujemy do pracy. Powiem się okazało, że oni pracować i nie chcą nie, po to tu przyjechali. Że jak głupi Niemcy dają im takie socjale, no to po co mają pracować? No to ich teraz Niemcy wysyłają do Polski i Polacy im mają zapłacić gigantyczne pieniądze. Czy Węgry zapłacą te gigantyczne pieniądze? Coś głęboko wątpię, ale to jest bardzo, bardzo symboliczne. Druga ciekawa rzecz, zanim dojdę do tego, co, było, co Państwa najbardziej interesuje, to jednak muszę powiedzieć, bo zauważmy to, nie tylko rolnicy. Oto został przegłosowany, odwlekany na czas po wyborach europejskich. Oto został przegłosowany pakt, dyrektywa unijna o odnaowie biologicznej, czyli że użytki rolne zamieniamy z powrotem w nieużytki, mamy je zalewać wodą, mamy robić bagniska z tego, bo tak Unia każe. Chodzi o to, żeby wygasić produkcję żywności. Oczywiście tego nikt nie mówi. To chodzi o ratowanie klimatu, prawda, i przyrody, ale chodzi o to, żeby wygasić produkcję rolną w Unii Europejskiej, bo to jest ten rozpaczliwy ruch europejskiego czy niemieckiego przemysłu, żeby przy problemach z Chinami znaleźć inny rynek zbytu w południowej. Ameryce I temu służy tak zwany Mercosur, umowa o tym, że Południowa Ameryka się całkowicie otworzy na produkty przemysłowe z Europy, natomiast za to Europa będzie przyjmować produkty rolne z, Afry, z Ameryki Południowej. No, a żeby przyjmować produkty rolne z Ameryki Południowej, to, bo krowy, które puszczają bąki w Argentynie, nie niszczą planety, tylko polskie i w ogóle holenderskie, europejskie krowy niszczą, więc trzeba wygasić produkcję. Rolnufolskiej. Ciekawe tu jest to, że ten pakt przeszedł dzięki minister austriackiej, która go podpisała, jak się okazuje, wbrew stanowisku własnego rządu. I teraz Austria powiada, że ona nie uznaje tej umowy, bo to jest nielegalne, bo minister nie miała prawa. Ale zobaczcie Państwo, jak bezprecedensowa to jest sytuacja. Ktoś wyjeżdża i Przecież wiadomo w jaki sposób, czując się bardziej Europejczykiem niż ministrem swojego kraju, podpisuje, nie mając do tego prawa. No i co, wyrzucą ją z roboty, to przecież dostanie na pewno w tym bizjancym europejskim takie wspaniale. A jeżeli to się dzieje w Austrii, która nie była nigdy okupowana przez ZSRR, a wcześniej yy, przez Niemcy, bo przecież ona nie była okupowana, ona się ochoczo włączyła do trzeciej, tak zwanej trzeciej Rzeszy, Skoro to się dzieje w Austrii, to myślicie Państwo, że w Polsce nie, że ci ludzie, co w imieniu polskiego rządu podpisują rozmaite rzeczy, kierują się lejalnością wobec państwa polskiego. Nie wątpię, że Węgrzy się kierują, ale ci nie. No i proszę Państwa, gdy czekali do 9 czerwca, no i teraz przebój ostatnich dni, bo o tym nie można. Nie mówić. Okazuje się, że puszbaki uśmiechnięte są także na granicy zachodniej i to na hama bezczelnie. Przypadek jednej sfotografowanej, akurat nakręcone zdjęcia były, ktoś miał kamerę, jak Niemcy przyjeżdżają, wypuszczają jakichś Afgańczyków w Polsce i se wracają do siebie. To jest jeden z drobnych przypadków. Śledźcie państwo media społecznościowe posła Mateckiego. Nie pod kątem tego, że na dach wyszedł, bo to głupoty, tylko pod kątem tego, co ujawnia dzięki uprawnieniom, które ma jako poseł z kontroli na przejściach granicznych. Otóż Niemcy najbezczelniej w świecie na krzywy ryj nam przysyłają po prostu, wydaje się, że to już ma charakter masowy. Ja wszelkich ludzi, wszelkich ludzi, których powiadają, nie ma pewności, że przeszli przez Polskę. Oczywiście jest umowa między Polską a Niemcami, że w ramach Unii Europejskiej oni mają prawo, ale muszą to zgłosić polskim władzom, muszą przedstawić dowody, że ten człowiek konkretny yy, przez Polskę do nich dotarł. W dodatku nie może to być osoba, która się ubiega o azyl i o prawo pobytu, ale to już jest tam osobna historia, i wtedy mogą ich odstawić do Polski. I tak było do października, grudnia, może jeszcze do wyborów europejskich. W 2023 roku, jak czytałem, Kilka tysięcy takich wniosków ze strony Niemiec. Było, rząd PIS zaprobował 400, kilkadziesiąt takich wniosków i 450 czy 460 migrantów, którzy udało im się przedrzeć przez polską granicę i przez całą Polskę, zostali zawróceni z Niemiec, przyjechali do Polski. W tej chwili Niemcy, jak zobaczyli, że Tusk rządzi i że już wybory przeszły i Tuskie wygrał czterema procentami, to znaczy 99%, ale... Wynik już się nie przebił, do mediów przebyły, tylko jak już mówiłem o nierzeczywistości, to więc, w ramach tej rzeczywistości nasz Tusk rządzi tutaj. To dobra, to się nie musimy przejmować, nie musimy się pytać. To jest logiczne. Nikt się nie pyta własnego sługi, co on ma robić. Nikt się nie pyta, jak osadzili tutaj swojego strupla, tu nie będą tego strupla pytać, czy no, wiesz przyjmiesz od nas, czy nie przyjmiesz, po prostu naści Masz no, masowo tego. Nie wiedzą Państwo, co to strupel? trupel? Tuszę, że algorytm też nie. <grywa> Dlatego używam tego słowa. Proszę, ktoś sobie sprawdzi. Jak nie, to z kontekstu się chyba domyśla, co mam na myśli. To jest. Sprawa praktyczna, to jest sprawa symboliczna. No i co oczywiście, co na to ta marionetkowa władza potrafi? No to co jedyne, co zawsze Tusk potrafił, z odwracać spiny robić, inwestor z Kataru, e, afera wizowa, teraz już widać, po co była ta histeria nakręcona, że 260 wiz, gdzie wzięto łapówkę za przyspieszenie, to nie są nielegalnie wydane wizy. Te 260 wiz, o które tam poszło, czy 680, już nie powiem różne liny, niech będzie nawet 1000. Ale tu nie chodzi o wizy, które zostały wydane nielegalnie. To chodzi o wizy, które po ktoś wziął w łapę, że tam subsaharyjczyk nie czekał na to trzech miesięcy, tylko dostał w dwa dni. Niemniej tak czy owak by tę wizę dostał. Oto nagle zostało propagandą, bzdurami z Komisji Sejmowych rozmnożone i Tusk mówi o setkach tysięcy ludzi, których PIS sprowadził tutaj i to oni chodzą po polskich ulicach, nie ci, których teraz przepuszczają steroryzowani przez Bodnara żołnierze przez wschodnią granicę, bo nie chcą na borku umierać, jak to pisał. Staropolski poeta, to zresztą jakieś to typowe, tak jak dawna Rzeczpospolita traktowała swoich żołnierzy nie płacąc im latami żołdu, to tak zdaje się RP teraz też traktuje obrońców swojej granicy. Więc ci, którzy dzięki temu się przedzierają przez polską granicę, ci których Niemcy nam tutaj przysyłają, ci którzy zaraz nielegalnie, ci którzy nam zaraz Niemcy przyjrzą legalnie, to wszystko to oni nie istnieją. To, to setki tysięcy ludzi wprowadził PiS. I teraz, I teraz zobaczcie Państwo, bo to jest typowe przy takich propagandowych spinach. To, że PiS sprowadził setki tysięcy migrantów, on co prawda dawał wizy do pracy, ale to jest zupełnie co innego, ale mieszamy. Setki tysięcy to zło, bo są kolorowi. Ale jak PiS protestuje przeciwko równie kolorowym, wpychanym przez zachodnią i wschodnią granicę, to to jest rasizm. Teraz jest nowy spin. Już nie jest, że pisto Putin, tylko pisto rasiści. Ktokolwiek protestuje przeciwko nieudolności, najdelikatniej mówiąc, rządu Tuska wobec problemu migracyjnego, rasist, niech się nie odzywa, bo, bo go tam Tuski inni objadą. A co z tego wynika? Wszyscy Polacy rasiści, z wyjątkiem elektoratu lewicy. Okazuje się, badanie było, okazuje się, że wyborcy wszystkich partii, nawet koalicji obywatelskiej, są przeciwko tym nielegałom, którzy przekraczają, przypychani są nielegalnie przez polskie granice. Kolorowi, którzy, przybysze, którzy przyjeżdżają z innych kultur, z innych krajów do pracy, proszę bardzo, są akceptowani, to Polacy też w elektoracie wszystkich partii akceptują, natomiast... W elektoracie wszystkich partii poza jedną nie ma akceptacji dla nielegalnych. Gdzie jest akceptacja dla nielegalnych? Tylko na lewicy. Zawsze myślałem, że lewicy już nic poza aborcją nie pozostało. Okazuje się, że mają jeszcze jedno hasło programowe. Wpuszczać jak leci wszystkich, których Niemcy przyślą, w których Łukaszenka przyśle, którzy sami przyjadą. Prawem człowieka jest to, że może sobie mieszkać, gdzie chce. Nawet w Polsce, zwłaszcza skoro Polska zobowiązała się piórem, Donalda Tuska, zapewnić niemiecki poziom życia tym migrantom dużo wyższy niż poziom życia, który zapewni własnym Polakom, a Polakom będzie zapewnić coraz niższy, no bo procedura... Niskiego yy, procedura przekroczonego deficytu budżetowego jest uruchomiona, już praktycznie przesądzona w Brukseli. Bruksela wolno myśli, ale jak już podejmie jakąś decyzję, to żeby nie wiem, co z biurokratyczną tempotą ją wykona, nawet jeżeli ona już jest równie nieaktualna jak tamte pomysły na, na cła antychińskie. Czy nie jest to niezwykły paradoks? Zobaczcie Państwo, że te same elity lewicowo-liberalne. Które nam wciskają, że mamy obowiązki miłosierdzia, oni na tę okoliczność cynicznie wycierają sobie gębę Ewangelią, katolicyzmem. No przecież katolicyzm no każe bliźniego przyjmować, prawda, jak śmierć do palacy. To dział tę empatią, że taka to jest. Czasem ludzie pytają, co trzeba mieć w głowie, żeby, żeby przeciwko wszystkim interesom własnego państwa i zdrowym, przeciwko zdru, najzdrowszemu rozsądkowi i elementarnemu myśleniu, popierać nielegalną imigrację, ten najaz. Ja Powiem, wielokrotnie mówiłem, trzeba mieć w głowie urwyż, urojenie wyższościowe. Ludzie, którzy aspirują do tego, żeby się czuć elitą czują się lepsi właśnie w takich sprawach, albo na przykład wszyscy mówią, że kara śmierci dla morderców, a ja mówię, nie, mordercę wypuścić i go resocjalizować, głaskać po buzi, bo pewnie miał trudne dzieciństwo, broń Boże, ja bym się dobrym słowem tylko nawracać, wszyscy mówią, ciemna hołota, że nielegalna imigracja to są przestępcy, którzy się nielegalnie wdarli do Polski. To ja, wybitny aktor albo aktorka, albo inny autorytet, Kopany moralny, mówię, trzeba ich wpuszczać i pasę się tą wyższością nad chamstwem ciemnym tłumem, hołotą, która hołota 500 plus z moich ciężko zarobionych pieniędzy. Toż tak, tam cały ja godno trafiał i skręcał i miotał, że tym hamą, tym chłodzie pis rozdaje nasze pieniądze, ale aby się rozdawał subsaharyjczykom, bo Unia kazała, he he, to cały ja godno będę wyskakiwać z kasy, nie. To oni będą, robić, że to ta hołda niech inna płaci, prawda? Nie oni, bo przecież oni tutaj sól ziemi, to oni Tuska zrobili prezydent, nie, Scholz zrobił premierem Tuska, nie ale to albo już nie wchodząc w szczegóły. Ci sami ludzie, którzy tak nam narzucają empatię wobec przybyszów, którzy są biedni, yy, uciekają przed zmianami klimatu, bo oni z tej Afryki uciekają, bo tam się ciepło zrobiło. Jakby wcześniej było kiedykolwiek chłodno w Afryce, nie? Więc uchodźcy, my mamy obowiązki. Zobaczcie państwo, wobec ludzi mordowanych w Gazie oni nie mają ani cienia tej empatii. Nie. że przyjmują, wojują za zajadle z za antysemityzmem. I tutaj przykład ambasadora Liwne, który, piękna akcja, i to chyba pan Szejna, który zresztą nawet przez lewicowy elektorat został za to ukarany, bo mimo biorącego miejsca się nie dostał do Europy Parlamentu. Przypomnę, te chłódzpy, jak pan Szejna, wiceminister, wezmę. Wezwał, gdzieś byś miał wzywać, zaprosił pana ambasadora Liwne, po tym jak Izraelczycy zamordowali z zimną krwią polskiego wolontariusza w strefie gazy, żeby efekt brożący odstraszyć tych, co nie niosą pomoc humanitarną, zaprosił go tutaj i potem wyszedł i powiedział, pan ambasador przeprosił, a pan ambasador dyskretnie uprzejmie się nie odezwał na ten temat. Ale nikt nie słyszał, że przeprosił, nie potwierdził tego. To jak słyszę, że o Tusk się spotka z Scholzem, wściekły jest, wściekł on się, wścieka, non-stop, po prostu jak po grzebieniu, wywiadomie, żyjątko się ciska i to on, temu tu, powie temu Scholzowi. No jakoś jestem pewien, może to już nastąpiło w czasie pomiędzy nagraniem tego filmu, a w tym, zanim państwo go oglądają, że już wyjdzie Tusk i powie, tak, Olaf Scholz przeprosił, przeprosił, a Olaf Scholz zbędzie to milczeniem, niech się tam wie. Tusk opanował, muszę powiedzieć, jeden numer do mistrzostwa. Ten człowiek wydaje się kompletnie nikim, ale jeden numer ma fantastycznie opanowany. Mianowicie zrozumiał coś, co często cytuję za sławną książką Wojnowicza yy, o przypadkach żołnierza Iwana Czonkina. Głównie trzeba w odpowiednim momencie krzyknąć, tak jest, albo coś tam, co ludzie chcą usłyszeć. I on to opanował. Cokolwiek się dzieje, to mówi: spoko, spoko, nie wpuszczę migrantów. Nikt mnie w Unii Europejskiej nie wyroluje. Nie będziemy dopłacać do tego. Znajdziemy inwestora dla polskich stości. Cokolwiek. A potem wuj, wszyscy o tym zapominają. Już to lecą przykrywki, pokrywki, tvn -y się pocą, jak tutaj przykryć, jak tu zrobić z Polaków rasistów, jak tu naugać, żeby... I... Następnym razem jest znowu to samo. Nie wpuszczę żadnych migrantów do Polski. Na pakcie migracyjnym wygramy, zarobimy na tym. Pamiętacie Państwo? Guzik, kurde, nikt tego nie pamięta. No może Państwo, którzy oglądacie, ale niestety ta ciemna masa, która wybrała tego człowieka do władzy, tak właśnie jest, jak jest, proszę Państwa. I nie dlatego kończę, że temat został wyczerpany, tylko zostawmy sobie co nieco na następne spotkania.